Takim pierwszym błędem, który myślę, że jest dosyć częstym błędem, jest budowanie autorytetu poprzez strach. No i teraz powiedz mi, czy nie zdarzyło ci się nigdy zagrozić pracownikowi, że utniesz mu pieniądze z wypłaty, ponieważ czegoś nie dopilnował na kuchni, ponieważ na przykład nie posprzątał sali, tak jak było to w checkliście. A może zagroziłeś zwolnieniem, mówiąc, że masz już dziesięciu pracowników na jego miejsce. To jest właśnie próba budowania autorytetu poprzez strach. Niestety, co najwyżej doprowadzisz do tego, że pracownicy będą się ciebie bali. Gdy będziesz patrzeć, to będą pracować, a jak przestaniesz, to oni również. Może i to jest szybka metoda, która zadziała na tu i teraz, ale ma bardzo opłakane skutki długoterminowe, także absolutnie nie polecam Ci w ten sposób budować swojego autorytetu.